Imperium Galaktyczne nie składało się tylko z niekompetentnych oficerów, którzy kierowali się egoizmem, czy też po prostu nie posiadali odpowiednich kwalifikacji adekwatnych do swojego stopnia wojskowego. Byli też tacy, którzy znali się na tym, co robią i dzięki temu przysłużyli się w jakimś stopniu Imperium. W tym materiale przyjrzymy się kilku oficerom, którzy zasłużyli na miano najlepszych w imperialnym wojsku. W latach poprzedzających wojny klonów Terinald Screed rozpoczął swoje szkolenie w najbardziej prestiżowych akademiach marynarki wojennej. Po zakończeniu edukacji wstąpił do sił rozjemczych Republiki, gdzie brał udział w wielu starciach z piratami. W trakcie jednej z misji stracił swoje oko. Screed stał się zagorzałym zwolennikiem powrotu silnej armii Republiki. Stał się również jednym z sojuszników senatora Palpatina, widząc w nim silnego przywódcę i ostatnią nadzieję Republiki. Po wybuchu wojen klonów Screed odegrał kluczową rolę w działaniach wojennych marynarki wojennej. Pod koniec dwudziestego roku przed bitwą o Yavin został awansowany na kapitana i dowodził jedną z dwóch grup zadaniowych w pierwszej flocie gwiezdnych niszczycieli typu Victory wraz z kapitanem Dodonną. Ich misją było powstrzymanie floty Konfederacji pod dowództwem Duaningo, który przełamał blokadę Foerost i przypuścił atak na jądro galaktyki. Flota Screeda i Dodonny starła się z siłami Konfederacji w serii bitew nad Ixtlar, Alsakan i Basilisk, której finałem była decydująca bitwa nad Anaxes. Dodonna zwabił okręt flagowy Ningo na odpowiednią pozycję, umożliwiając tym samym Screedowi przygotowanie zasadzki i zniszczenie go. Jednak eksplozja okrętu Ningo doprowadziła do poważnych obrażeń Screeda, które wymagały kolejnej cybernetycznej rekonstrukcji. Screed i Dodonna za swoje dokonania w jądrze otrzymali od Anaxes zaszczytne, najwyższe odznaczenie tej planety. Po wygranej wojnie ze separatystami i transformacji Republiki w Imperium Galaktyczne, Screed został jednym z admirałów floty imperialnej. Jego relacje z imperatorem dały mu bezpośredni dostęp do najważniejszych funkcji. Palpatine powierzył admirałowi Screedowi pacyfikację sektora Ciutric na zewnętrznych rubieżach, gdzie poprowadził ofensywę mającą na celu zniszczenie resztek separatystów w pierwszym roku istnienia Imperium. Screed wraz z siłami naziemnymi generała Romodiego wyeliminował separatystów i piratów w całym sektorze.
Po tych zwycięstwach Palpatine rozkazał zlikwidować ostatnie resztki sił generała Grievousa, które przetrwały wojny klonów i stacjonowały w zachodnich częściach galaktyki. Admirał Screed trafił pod dowództwo Tarkina, którego zadaniem było wyeliminowanie zagrożenia. Tarkin powierzył mu pełne dowództwo nad flotą. Admirał po raz kolejny szybko rozgromił siły separatystów i wspierających je piratów. Po tych zwycięstwach admirał Screed został uznany za bohatera Imperium i jedną z postaci, które pomogły w ukształtowaniu imperialnej marynarki wojennej. Był to absolutnie szczytowy etap kariery Screeda. W obliczu tych wszystkich sukcesów wydawało się, że Screed jest bliski kolejnego awansu. Jednak tak się nie stało. Screed, tak jak wielu oficerów Imperium, takich jak Dodonna, Adar Talon czy Maydeen, uświadomił sobie, że idea nowego porządku w galaktyce była pusta i oparta na kłamstwach. Aczkolwiek, w przeciwieństwie do reszty, nie dokonał dezercji do sojuszu rebeliantów. Screed doszedł bowiem do wniosku, że skoro wszystko inne opierało się na kłamstwie, to on samemu równie dobrze może zostać kłamcą. Screed odszedł w cień i nie udzielał się już publicznie, a sprawy marynarki wojennej przestały go interesować. W ciągu dekady admirał stał się właścicielem niewolników i głównym twórcą nielegalnych planów ekonomicznych na zewnętrznych rubieżach, poszukując światów, które imperium mogłoby wyzyskiwać, a tym samym zapewniać mu napływ kredytów. Jego reputacja zanikła i dla wielu w Imperium Screed był nikim. Po upadku Imperium w bitwie o Endor admirał próbował przeciągnąć część sił na swoją stronę, ale Warlord Zsinj pojmał go i przeprowadził jego egzekucję. Na krótko przed końcem wojen klonów Firmus Piett ukończył akademię i następnie wstąpił, już w imperialnym mundurze, do planetarnych sił bezpieczeństwa, zajmując się patrolowaniem sektora hegemonii Ciutric. Często patrole przymykały oko na działalność piratów czy przemytników za odpowiednią kwotę kredytów, ale Piett stanowczo się temu sprzeciwiał. Dlatego też został przydzielony do innej grupy, w której przeprowadził wiele aresztowań oraz konfiskat, co zagwarantowało mu błyskawiczny awans. Jego osiągnięcia oraz doświadczenie w eliminowaniu przemytników i piratów zwróciły uwagę Dartha Vadera, który mianował go kapitanem Accusera, jednego z gwiezdnych niszczycieli Eskadry Śmierci. Niezłomna osobowość i rozsądne myślenie Pietta przyniosły mu awans na kapitana egzekutora wkrótce po tym, jak rebelianci opuścili Yavin czwarty. Stanowisko o dużej wartości, ale bez konkretnych obowiązków związanych z dowodzeniem, jako że egzekutor był okrętem flagowym admirała Eskadry Śmierci Kendala Ozela.
Piett szybko zorientował się, że Ozzel był impulsywny i ospały w swoich działaniach, przez co często szydził z pomysłów i wniosków swoich podwładnych, aby zachować swoją pozycję. Rozprawienie się z rebeliantami, których Piett postrzegał jako następnych separatystów, było zbyt ważne, aby powierzyć je takiemu człowiekowi jak Ozzel. Piett zaczął rozmyślać, w jaki sposób doprowadzić do obalenia admirała. Po tym, jak droid Sonda ukazał obraz przedstawiający podejrzanie duży generator osłon na równinach Hoth, Piett zaczekał, aż Vader pojawi się na mostku executora, aby poinformować o tym Ozela. Ozzel zignorował ten raport, ale Vader usłyszał rozmowę i uchylił rozkaz admirała. Następnie, gdy Ozzel wyprowadził executora z nadprzestrzeni zbyt blisko systemu Hoth, alarmując tym samym rebeliantów o zbliżającym się ataku eskadry śmierci, cierpliwość Vadera się skończyła. Piett przyglądał się, gdy Vader udusił Ozela mocą. Następnie Mroczny Lord mianował Pietta nowym admirałem eskadry śmierci. Za sprawą Boby Fetta flota zlokalizowała Sokoła Millennium zmierzającego do Bespinu. Po dotarciu frachtowca na miejsce, executor i eskadra śmierci ukrywały się w systemie, a Darth Vader wyczekiwał pasażerów w mieście w chmurach. Ludzie Pietta sabotowali hipernapęd Sokoła, po tym jak mechanicy z Cloud City zdołali go naprawić. Sokołowi udało się uciec z miasta w chmurach, ale executor był już w gotowości. Jednak wtedy, zupełnie niespodziewanie, Sokół zniknął. Piett oczekiwał swojej śmierci, ale Darth Vader przeszedł obok niego w milczeniu, w kierunku swojej kwatery. Przeżycie sprawiło, że Piett stał się legendą marynarki wojennej, człowiekiem, który okazał się tak cenny, że przewyższył nawet gniew Vadera. Nad Endorem flota Pietta zablokowała drogę ucieczki sojuszu, podczas gdy myśliwce zostały wysłane do walki. Jednak Piett otrzymał polecenie od Palpatina, aby nie atakować bezpośrednio okrętów sojuszu. Dlatego też jego flota ponosiła straty, gdy okręty sojuszu zaatakowały gwiezdne niszczyciele w bezpośrednim starciu. Można by tutaj zadać pytanie, czy Piett rzeczywiście był kompetentnym oficerem. Pomimo ataku sojuszu, on nadal trzymał się poleceń Palpatina, zamiast przejść do skutecznej według niego taktyki. Silniki executora zostały uszkodzone, a generator tarcz zniszczony. Admirał Ackbar nakazał skupić się na executorze, co skutkowało wbicie się A-Winga w mostek okrętu flagowego. Wybuch zabił wszystkich na mostku, w tym też Pietta, posyłając superniszczyciel na kurs kolizyjny z Gwiazdą Śmierci. W kanonie admirał Garrick Versio, obserwujący zniszczenie superniszczyciela, nazywa Pietta głupcem, więc można wnioskować, że mógł on wziąć sprawy w swoje ręce i zrobić znacznie więcej w walce z sojuszem.
Hurst Romodi wyróżnił się w walce z rebeliantami w planetarnych siłach bezpieczeństwa sektora Lambda i był jednym z pierwszych ludzi nie będących klonami, którzy stali się dowódcami sił naziemnych w wojnach klonów. Za swoje zasługi w konflikcie pułkownik Romodi otrzymał odznaczenie i został mianowany generałem Armii Imperialnej. Romodi oraz admirał Terinald Screed wspólnie uczestniczyli w ofensywie na Ciutric w dziewiętnastym roku przed bitwą o Yavin, zwalczając resztki separatystów. Armia oraz marynarka wojenna nie były znane z płynnej współpracy, ale Romodi i Screed zmienili to. Obydwaj odnieśli spektakularne zwycięstwa na Vinsow oraz Vardos, pokazując tym samym, do czego zdolna jest imperialna armia. Dwa lata później Romodi ponownie znalazł się w terenie, dowodząc operacją naziemną na zachodnich rubieżach, kierowaną z Eriadu przez Tarkina. Po latach ekspozycji na wybuchy pocisków artyleryjskich Romodi zastąpił błony bębenkowe cybernetycznymi implantami, aby uniknąć utraty słuchu. Na planecie Bryndar Romodi i admirał Holt wpadli w pułapkę piratów Iska, udających lokalnych urzędników. Odłamki granatu rozerwały mu twarz, ramiona i klatkę piersiową. Pomimo oślepnięcia i poważnych obrażeń, Romodi odmówił opuszczenia frontu, kierując finalnym etapem kampanii ze zbiornika z Baktą, podczas gdy jego asystenci relacjonowali mu przebieg operacji naziemnych. Romodi został senatorem swojego rodzimego sektora Lambda i stał się jednym z najwierniejszych sojuszników Palpatina. Szybko okazało się, że jego obrażenia były jeszcze gorsze niż ktokolwiek podejrzewał. Jako członek Imperialnego Senatu Romodi miał dostęp do najlepszej opieki medycznej w galaktyce. Lecz ani terapia, ani nanochirurgia nie były w stanie pomóc. Wszystkie dostępne medyczne sposoby zostały wykorzystane, aby uratować mu życie. Zaproponowano mu stanowisko adiutanta Tarkina, a później pełnił w dużej mierze funkcję szefa operacji stacji bojowej Gwiazdy Śmierci. Wielki Moff Tarkin niezwykle szanował Romodiego za jego niesamowite poświęcenie oraz lojalność. Cassio Tagge urodził się w niezwykle wpływowym i szlachetnym rodzie Tagge, który kontrolował słynną spółkę Tagge, a także szereg operacji wydobywczych. Kiedy doszło do przekształcenia Republiki w Imperium, Cassio Tagge wstąpił do Armii Imperialnej. Wykazując się doskonałym przywództwem, szybko otrzymywał kolejne awanse i wkrótce zyskał rangę szefa Armii Imperialnej. Zarządzał bieżącymi operacjami armii i podlegał jedynie Palpatinowi, któremu również doradzał w kwestiach militarnych. Tagge był niewątpliwie ważną postacią w Imperium, ale przez wielu członków marynarki był postrzegany jako ktoś mało kreatywny, uważając go za stereotypowego dowódcę wojskowego. Wszystko to przez fakt, że taktyki koncentrujące się na siłach naziemnych stawały się coraz bardziej przestarzałe dzięki polityce imperialnej marynarki wojennej i jej rosnącej sile.
Wielu oficerów marynarki uważało, że wojsko nie jest już aż tak potrzebne, a okręty zdolne są do pokonywania wrogów zarówno w przestrzeni kosmicznej, jak i na Ziemi. Cassio Tagge był jednak bardzo pragmatycznym i innowacyjnym oficerem wojskowym. Doskonale wiedział, jak ważne jest gromadzenie danych, analizowanie ich i wdrażanie na ich podstawie reform w armii imperialnej. Był tylko jednym z nielicznych najwyższych rangą oficerów na tyle rozsądnym, aby uprzedzić, że sojusz jest poważnym zagrożeniem dla Imperium Galaktycznego. Ponadto Tagge nie był pod wrażeniem projektu Gwiazdy Śmierci i szczerze go nienawidził. Tagge uważał, że projekt Gwiazdy Śmierci pochłaniał znaczne środki finansowe ze wstrzymanych prac nad Gwiezdnym Superniszczycielem i innych projektów Imperium. Tagge wiedział, że Gwiazda Śmierci była dla Tarkina projektem wyłącznie zapewniającym mu większą władzę w Imperium, a jej budowa była pozbawiona jakiejkolwiek logicznej strategii wojskowej. Koniec końców okazało się to prawdą, jednak Tagge zginął wraz z innymi na pokładzie Gwiazdy Śmierci nad Yavinem czwartym. Na tym kończy się lista najlepszych oficerów Imperium. Oczywiście jest ich znacznie więcej, ale dla takich postaci jak Pellaeon czy Yularen zostaną stworzone osobne materiały. Dajcie znać w komentarzach, kogo jeszcze dodalibyście do tej listy. Zachęcam do subskrybowania kanału Moraband oraz zajrzenia na Patronite po jeszcze więcej materiałów z uniwersum Star Wars. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.